Cześć, z tej strony EosCris. Ja przychodzę do Was tutaj z takim pytaniem od Was, które zadajecie do mnie prywatnie lub też gdzieś na kanał Roberta Noble. Odnośnie tego, jak pracuje się z moimi obrazami mocy. Otóż można z nimi pracować na wiele sposobów. Z racji tego, że ja nie maluję tak obrazów, moje obrazy najczęściej mają przesłanie wewnętrzne, grube, intensywne przesłanie dla Was, dla oglądających. Dlatego zalecam ja jako artysta, jako autorka tych obrazów, zalecam Wam wpatrywanie się w te obrazy. Z racji tego, że większość osób wie, czym my się zajmujemy, zajmujemy się głównie śnieniem. Moje obrazy również powstają ze śnienia. Stamtąd jest i płynie z nich energia, która jest przelewana na płótno. Ja zalecam wpatrywanie się w ten obraz, w dany obraz, który Was interesuje. Niektórzy z Was mają moje obrazy i właśnie chodzi o to, że ci, co wychodzą z ciała, mają dodatkowe zadanie. Te obrazy mogą Was przenosić do różnych lokacji, mogą dodawać Wam energii, no i jeszcze inne rzeczy mogą robić. Wszystko zależy od tego, ile Wy macie zgromadzone swojej energii. I dlatego mówię, że w rzeczywistości fizycznej warto, abyście sobie siadali w pozycji medytującej i na przykład medytowali z moim obrazem. To znaczy wpatrywali się w każdy szczegół mojego obrazu. Dlatego zachęcam, aby stał nieco bliżej niż dalej. No bo inaczej patrzymy na obraz, jak jest gdzieś daleko, inaczej będziemy go obserwować, a inaczej będziemy obserwowali go, jak on będzie bardzo blisko. Wtedy mamy szansę wychwycić więcej takich drobnych szczegółów, co oczywiście przełożyć się może na wyjście z ciała. Po wyjściu z ciała, jeśli będziecie pamiętali, że macie wpatrywać się w obraz, to warto wpatrywać się w niego, usiąść również w danej pozycji i wpatrywać się w śnieniu w ten obraz i zobaczyć, co się wtedy zadzieje. Oczywiście ostrzegam nieprzygotowanych, aby jak nie czujecie się gotowi, aby móc wejść w obraz mój, bądź jemu się przyglądać, to tego nie róbcie. Dlatego, że tak jak powiedziałam, są to obrazy mocy i niosą ze sobą ogromny ładunek energetyczny. I to, co się zadzieje wchodząc w dany obraz, no, może skończyć się dla Was różnie. Na szczegół powinno się skończyć pozytywnie, aczkolwiek no, nie mogę dać na to gwarancji z racji tego, że nie wiem, czy już jesteście uporani ze swoimi jakimiś lękami, czy jesteście po prostu na to gotowi.
Następną metodą, a czyli metodą, to jest dalsza część tej metody, to jest po prostu wpatrywanie się, medytowanie i rozmawianie z obrazem. Najlepiej robić to oczywiście, jak nie ma innych domowników w domu, bo <laughs> wiadomo, żeby nikt nie pomyślał, że jesteście szaleni, dlatego lepiej tego nie robić w obecności innych ludzi, ale jak najbardziej rozmawiać, przekazywać mu swoje intencje, jakie macie, bo te obrazy, tak jak powiedziałam, niosą ze sobą moc i energię, włącznie ze spełnianiem waszych marzeń. Zatem jeśli macie jakiś problem i chcielibyście, aby został rozwiązany lub chcielibyście pomysłu na rozwiązanie danego problemu, warto również rozmawiać z moimi obrazami podczas tej medytacji chociażby, tak? Ale ważną kwestią jest właśnie medytowanie z moimi obrazami. To jest jedna z najważniejszych czynności, jakie możecie wykonać. A tutaj za nami wisi obraz Szczyty Naguala. To jest Roberta Noble obraz, tak, wisi u niego w domu. Niektórzy mieli przyjemność zobaczyć jego na żywo. Tak, Robercik również praktykuje wpatrywanie się w obrazy moje, bo nie tylko tutaj wiszą moje obrazy. Zatem ja Was zachęcam do oczywiście zakupienia moich obrazów. Maluję również obrazy na zamówienie pod danego człowieka, pod jego energetykę, no, pod daną osobę. Tak samo właśnie jak jest tutaj z tym obrazem. Z tym i nie tylko z tym Roberta. Dobrze, kochani, jeśli dalej nie wiecie, co macie zrobić z moimi obrazami, to piszcie w komentarzu. Postaram się odnieść do tego. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia następnym razem. Cześć.